I są zwierzęta dzikie, które powinny mieć status e, obywateli państw suwerennych.
Biologia. Czy istnieją gatunki ssaków trójpłciowych? Tak. Nie.
Zaczniemy ten materiał jednym stwierdzeniem. Świat do reszty pogrzało. Dzisiaj omówimy sobie najlepsze fragmenty Leksykonu dobrego języka, utworzonego przez Ikeę. Jeśli nie wiecie co to, to jest to zbiór słów i pojęć, które ponoć mają nauczyć Polaków inkluzywnego i niewykluczającego języka. Jesteście na to gotowi? Ja nie bardzo, ale jak mus, to mus. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do Ikei. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Według Ikei niektórych słów najzwyczajniej w świecie nie powinniśmy używać, bo są niepoprawne. Chcecie wiedzieć, jakie to słowa i w jaki sposób je zastąpić? Przygotujcie się, bo szykuje się niezła polewka. Zaczniemy sobie od słowa inwalida. Wydaje się być to zwykły wyraz określający osobę poruszającą się na wózku inwalidzkim. Należy podkreślić tu słowo inwalidzkim, bo firma zarzeka się, że inwalida jest silnie obraźliwe i oznacza osobę słabą, a także bezsilną. Skoro tak, to jestem ciekawa, jak wyjaśni nam istnienie właśnie wózków inwalidzkich. No dobrze, a jak powinniśmy tak właściwie zastąpić to słowo? Wystarczy, że użyjemy zwrotu osoba z niepełnosprawnością. Idąc tym tokiem myślenia, to do tego określenia także moglibyśmy się przyczepić, bo oznacza ona nic innego jak osobę niesprawną w pełni, a przecież to też może obrażać. Taki fun fact, pani profesor Magdalena Środa określiła karaluchy i szczury mianem obywateli. Nie wierzycie? No to posłuchajcie.
I tam jest taka propozycja, żeby zwierzętom przydzielić obywatelstwo. Są zwierzęta udomowione, które powinny być traktowane jak współobywatele. Oczywiście Kymlicka powie, zwierzęta są pozbawione politycznego sprawstwa, ale też dzieci są pozbawione politycznego sprawstwa, osoby niepełnosprawne są pozbawione politycznego sprawstwa, ale mają, ale mają tak zwane sprawstwo zależne, czyli po prostu inne osoby reprezentują ich interesy albo poglądy.
Już chyba nie, już chyba nie.
Potem są zwierzęta liminalne, czyli te, które żyją, liminalne, graniczne, te, które żyją z nami, na przykład szczury albo karaluchy, albo coś takiego.
Mhm.
I one powinny mieć status. I są zwierzęta dzikie, które powinny mieć status e, obywateli państw suwerennych.
Zgodnie z założeniami tej pani wychodziłoby na to, że Anna Maria Żukowska zjadła kiedyś naszych obywateli.
Wody.
A pani jadła robaki?
Jadłam kiedyś, tak, ale jeżeli chodzi o dyrektywę, to takie chrupiące były smażone.
Jak smakowały?
Także nic, nic takiego niesamowitego, ale
Niech im ziemia lekką będzie, a my przechodzimy do kolejnego założenia leksykonu.
Według owego zbioru pojęć nie możemy używać końcówek izm, zwracając się do osób innych orientacji. Czemu? Dokładnie nam to wyjaśnili. Według nich kojarzą się one z pojęciami medycznymi, a także nazwami chorób, zaburzeń i ideologii. Mówienie w ten sposób to wywlekanie przeszłości, kiedy to byli traktowani jako osoby zaburzone. Bardzo ciekawe stwierdzenie. Szkoda tylko, że same osoby L G B T potwierdzają, że w pewien sposób ich środowisko jest ideologią.
Jednocześnie oczywiście ideologia, ale jest to jednocześnie Je, ale to jest jednocześnie ideologia.
Czyli to jest ideologia.
A nie, przepraszam, słowa środowisko też nie powinnam była użyć. Zamiast tego powinnam zastąpić je słowem społeczność, bo poprzednio użyty przeze mnie termin ukazuje jednorodność zamiast różnorodności. Kolejne będzie mocne, przyszykujcie się. A teraz krótka lekcja biologii.
Biologia. Czy istnieją gatunki ssaków trójpłciowych? Tak. Nie. Płeć to jest zespół cech pozwalających podzielić osobniki gatunku na dwie grupy, męską i żeńską.
Jeśli ten pan brałby udział w teleturnieju zorganizowanym przez Ikeę, to zapewne zaliczyłaby mu tą odpowiedź. Według niej bowiem stwierdzenie o dwóch płciach jest błędne i nie zgadza się z obecną wiedzą naukową. Może firma zamiast zajmować się nauką, bo to za bardzo im to nie wychodzi, powinna była cofnąć się do przedszkola. Jak nie żłobka w celu zasięgnięcia podstawowej wiedzy, choć tutaj to nawet ponowna edukacja nic już raczej nie wskóra. Ale jest tu jeszcze jedno ich stwierdzenie w temacie, które chciałabym poruszyć. Zmiana płci to termin ich zdaniem nieprecyzyjny, sugerujący, że tożsamość płciową można po prostu zmienić. Poprawnie ma się mówić proces korekty, czy też uzgodnienie płci. No i mam was IKEA, sami sobie przeczycie. Właśnie przyznaliście, że płeć nie jest czymś, co można zmienić od tak. Czyli mówicie, że jeśli ktoś urodzi się kobietą, to nie może zmienić płci na mężczyznę i odwrotnie, jednak uznajecie korektę płci. Naprawdę nie chcę bardziej wgłębiać się w wasze myślenie. Przejdźmy do kolejnej wypowiedzi. Nie powinniśmy także używać zwrotów języka potocznego takich jak ż, które oznacza żałowanie komuś czegoś. Pochodzi od słowa Żyd, więc jest to obraza wyznawców judaizmu. No przecież, zaraz w ogóle nie będziemy mogli używać języka potocznego. Podobnie wygląda sytuacja ze słowem antysemityzm, bo przecież to także obraza Żydów. Taka ciekawostka. Termin semityzm nie dotyczy jedynie Żydów. Semici to między innymi także Asyryjczycy, Babilończycy, Aramejczycy, Fenicjanie i Arabowie. Zatkało was IKEA? Bo mnie zatyka, jak czytam ten wasz poradnik. A teraz idziemy dalej. Czy wiecie, że powinniśmy używać słów biały i czarny zamiast białoskóry i czarnoskóry? Szybko, prosto, łatwo. W języku nie używamy słowa białoskóry, a biały, więc tak samo powinniśmy odnosić się czarny, nie czarnoskóry. Dodają także, że nie ma zbyt wielu sytuacji, w których byłoby to szczególnie istotne. Skoro jest ich tak niewiele, to po co tak drążyć temat? Słowo czarno oznacza to samo, co człowiek o czarnej skórze, więc w czym w zasadzie jest tu problem? Widzę, że IKEA lubi tworzyć problemy tam, gdzie ich nie ma. Ale skoro tak bardzo chcą, to powiem jedno. Ja mogę zacząć dyskryminować wszystkich za wszystko, w ramach równości. Super pomysł. Na pewno IKEA będzie zadowolona. To co, kolejny punkt?
Oczywiście nie mogło zabraknąć tematu. Nie powinniśmy używać takich zwrotów jak uwaga, n***alny mig, bo jest to zwyczajnie krzywdzące dla takich osób. Według autorów leksykonu nie ma odpowiedniego zamiennika tego zwrotu. To jak mamy mówić do osób, które przekraczają nasze nielegalne? Krzywdzące jest dla nich nazywanie ich po imieniu? To jest już istny absurd. Wyobraźmy sobie teraz, że ktoś włamie nam się do garażu i co? Nie powiemy do niego włamywaczu, bo zaraz go obrazimy. Najlepiej zaprośmy go od razu na herbatkę i zapytajmy, co takiego dzieje się w jego życiu, że zaczął kraść. Kolejnym absurdem jest nazywanie mi osobami w drodze. Wszystkie te słowa są takie delikatne, jakby były kierowane do uczniów zerówki. My nie będziemy jak IKEA cofać się w rozwoju, tylko pójdziemy naprzód, prosto do kolejnego punktu filmiku. Skoro dalej tu jesteście, to mam do was pytanie. Lubicie, kiedy sklep z meblami mówi wam, jak żyć i się wyrażać? Według całego spisu tych dziwactw sławne powiedzonka starszych pokoleń za moich czasów, czy ja w twoim wieku, mają na tyle negatywny wydźwięk, że powinniśmy całkowicie przestać ich używać. Jesteśmy tacy biedni, bo zapewne większość z nas za młodu przynajmniej raz w życiu usłyszała tego typu słowa od rodziców czy dziadków. A teraz musimy przez to zmierzać się z ogromnymi traumami. Tak oczywiście sobie tylko śmieszkuję. A a propos dziadków czy babć, o tym także wspomnieli. Nie powinniśmy sięgać po słowa babcia oraz dziadek poza naszym gronem rodzinnym. Zdarzało mi się użyć czasem sformułowania w stylu jaki fajny, miły dziadek zaczepił mnie na ulicy. Myślicie, że według leksykonu mogę już iść za to siedzieć? Podobna sprawa jest w kwestii seniora czy seniorki, gdzie powinniśmy, uwaga, całkowicie zaprzestać używania tego typu słów, bo nie każdy czuje się seniorem. Dobrze, że IKEA nie jest przy władzy, bo zaraz z naszego języka zniknęłaby połowa używanych przez nas słów i zaczęlibyśmy się jąkać jak nienormalni. Kolejne, do czego przejdziemy, to mikronierówności. Firma, która stworzyła ten poradnik, swoją drogą chyba przestanę robić w niej zakupy, jakoś tak przestały mi się podobać rzeczy od nich, zarzeka się, że niektóre komentarze mogą być niemiłe i raniące. Fakt faktem, istnieją takie, ale niekoniecznie te wymienione przez nią. Wypowiedź taka jak mogę dotknąć twoich włosów są prawdziwe, faktycznie może zawstydzić. Ale czy ma serio wydźwięk negatywny? Ja odebrałabym to prędzej jak zachwalenie wyglądu. Tak samo jak zdanie świetnie mówisz po polsku odebrałabym jako pochwałę, ale już nie wyglądu, a mowy. Jakim cudem dla Ikei jest to obraźliwe w stosunku do rozmówcy? Może niech IKEA żyje w tym swoim dziwnym świecie, ale lepiej bez wpływu na nasze życie, co? Pamiętajcie o tym, czego możemy, a czego nie możemy używać i koniecznie zakodujcie słowa tego sklepu w waszych głowach. A tak zupełnie serio, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o leksykonie dobrego języka. Żarciki mile widziane. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Siema.